Nazywam się Alicja Smorkoś i serdecznie witam Państwa dzisiejszego wieczoru w imieniu Domu Spotkań z Historią. Będziemy dzisiaj gościli Pani Wiolettę Gołębiewską oraz z powodu takiego wernisażu i spotkania, bo inaugurujemy dzisiaj wystawę Warszawska. Proste historie. Spotkanie z autorką poprowadzi Anna Czyżewska z Pracowni Etnograficznej. Serdecznie zapraszam i oczywiście serdecznie witam również bohaterów wystawy, którzy są wśród nas.
Chciałam przede wszystkim Państwa wszystkich przywitać. W szczególności właśnie bohaterów tej, tej wystawy. Powiedzmy, że mimo, że to nie wynika z plakatu jasno, ja jestem autorką oficjalnie, natomiast jakby nie, nie czuję, żeby ta wystawa była tak do końca moją zasługą. To znaczy, oczywiście ja zrobiłam zdjęcia, redagowałam teksty, zapłaciłam za wydruki, ale <laughs> powiedzmy, że o wartości tej wystawy stanowi ładunek emocjonalny, który przekazali w tych swoich historiach bohaterowie. I to ich przede wszystkim chciałam tutaj przywitać i im podziękować za, za to, że zgodzili się na udział.
A możesz opowiedzieć o tym, skąd pomysł na to, żeby w fotografii wykorzystać też spotkania z ludźmi? Skąd pomysł na tę wystawę i na ten cały projekt?
Pomysł wziął się z takiej refleksji, która mi towarzyszy od, od paru lat na temat stosunku naszego do rzeczy. A refleksja ta z kolei wzięła mi się chyba z tego, że od jakichś tam kilkunastu lat żyję na kubłach. Znaczy nie na styropianie w sensie tylko, że cały czas się gdzieś przeprowadzam. I mm, najpierw mieszkałam tam trzy lata we Włoszech, potem kolejne tyle w Luksemburgu i potem tak wdepnęłam do Polski na chwilkę tak zwaną i ta chwilka trwa już szósty rok. I te wszystkie moje, w pewnym momencie po prostu musiałam opuścić moje mieszkanie warszawskie i te wszystkie moje rzeczy wylądowały u rodziców. I nawet jak się sprowadziłam do Polski, one tam zostały, dlatego że jakby, no ja byłam przecież na chwilkę i nadal nie wiedziałam, co ze sobą zrobić. Mm. I tak, z jednej strony jak mieszkałam w Luksemburgu, to, to, to nie jest zbyt ciekawe miejsce i, ym, i jedną z ciekawszych rzeczy, jaka tam była do roboty, to, to było jeżdżenie po targach staroci. Ym, no i były po prostu takie rzeczy, którym się nie mogłam oprzeć. No wszelkie skorupy na przykład, one mówią do mnie: mamo, ja tego nie mogę zostawić, zwłaszcza jak kosztuje jakieś tam pięć euro, prawda? Więc nagromadziłam rzeczy takich bardzo ładnych, aczkolwiek właśnie mi niepotrzebnych. Ym, natomiast y, i, i myślę, że to też była taka świadoma poniekąd y, kompensacja tego, że nie mam domu. To był taki jakiś erzac. Y, natomiast w ostatnich latach widzę, że y, Że rzeczy coraz bardziej zaczynają mi ciążyć. To znaczy czuję taki właśnie taki ciężar tego wszystkiego, które, czego się z drugiej strony nie, nie potrafię pozbyć, bo to jest właśnie taki jakiś ambiwalentny stosunek do tego. Ym, może to też się wiąże z, z, jakby tam z kwestią wieku i, i, i przeżyć rodzinnych, bo już jestem tak właśnie w tym roku osiągnęłam magiczną czterdziestkę, już widzę, że bardziej z górki i że tu się nie ma co rozsiadać na kolejne trzysta lat, bo to już właściwie niedługo trzeba będzie się zawijać. I czasami, no to, to może wstyd się troszeczkę przyznać, bo to jest takie, taka trochę obciachowa historia, ale czasami jak stoję na przystanku i mi się nudzi, bo czekam na autobus i właściwie nie mam nic lepszego do roboty, to się zastanawiam na przykład nad tym, co mam na sobie i skąd się to wzięło. I tak sobie czasami myślę, że tak jakby na przykład y, zrekonstruował historię y, pochodzenia tych rzeczy, to można by właśnie na tej podstawie, na przykład, że kolczyki kupiłam tu, a to jak byłam gdzieś tam w podróży, a to jak mieszkałam gdzieś tam, to można by na tej podstawie właśnie odtworzyć kawałek mojego życiorysu. I właśnie stąd pomysł na to, że o, na, na te rzeczy, które opowiadają historię. Zresztą w dwa tysiące jedenastym, czyli to już będzie trzy lata temu, zrobiłam taką książkę o moim ojcu i mój ojciec zmarł na raka, więc jakby no, jak to u nas w Polsce bywa, raka się odkrywa już w tym czwartym stadium, gdzie już niewiele jest do zrobienia. Trwało to wszystko trzy cztery miesiące, nawet niecałe. I jakby ja w tym czasie nie chciałam robić zdjęć, nie potrafiłam ich właściwie nie, nie interesowało mnie, natomiast zdałam sobie sprawę z tego, że, że nie mam, nie zdążyłam ojcu zrobić takiego zdjęcia, jakie bym chciała. Znaczy nie chciałam też robić zdjęć w okresie choroby. Natomiast po jego śmierci postanowiłam sobie tak go właśnie odtworzyć taki jego portret, robiąc zdjęcia rzeczy, które mi się z nim kojarzą. I powiedzmy, że właśnie to ten projekt tutaj jest tak, takim trochę ciągiem dalszym tego sposobu myślenia. A ten konkretny projekt wziął się jakby z, z refleksji troszeczkę o, o, na temat tożsamości Warszawy. To, to jest miasto troszeczkę dziwne, yy, dlatego że stołeczne, dlatego że ma bolesną historię, dlatego że jest dużo napływowych i tak zresztą ja sama jestem napływowa. Yy, I zadałam sobie takie banalne pytanie, na które udzieliłam sobie równie banalnej odpowiedzi, yy, co stanowi o tożsamości miasta. No i odpowiedź jest, że, że to są jego mieszkańcy, natomiast postanowiłam o tych mieszkańcach opowiedzieć tak nie bezpośrednio, to znaczy poprosiłam właśnie każdego, żeby wybrał sobie jedną rzecz, która będzie dla niego cenna y, y, emocjonalnie.
No właśnie, jakie było to pytanie, które zadawałaś ludziom?
A one troszeczkę tak, tak ewoluowało, bo, bo na początku to było na przykład takie, co byś wyniósł z płonącego domu, prawda? No ktoś mówił, że na przykład no, komputer, nie? Jasne. <laughs> No ale to nie o to mi chodziło. Więc to było tak przeważnie, to nie było takie suche jedno pytanie, to było tak opisowo.
I jakby oczywiście ta rzecz była tylko pretekstem, chodziło mi o tą historię, która się za nią kryje. Właściwie to, to jest taki mój roboczy tytuł tego projektu, Nasze prywatne relikwie, i myślę właśnie, że w przypadku pamiątek po, po kimś tam to jest, to jest powiedzmy rodzaj relikwii zastęp, zastępującej, to może nie jest dobre, dobre określenie, no ale no, jakiejś cząstki y, ludzi, którzy, którzy odeszli albo którzy już nie są z nami. Zresztą ja kiedyś pisałam doktorat o relikwiach, więc mam chyba jakąś taką słabość. Tak, to właściwie chyba było moje pierwsze zainteresowanie rzeczami, chociaż dosyć szczególnie, bo to były relikwie Męki Pańskiej. Gwoździe i tak dalej.
Ale też ważne miejsce. A mm, jak myślisz, um, bo z jakiegoś powodu um, te ważne przedmioty, które wszyscy pokazywali i przekazywali, które, które były im przekazywane i które oni wskazywali jako te, które są ważne, sprawiają, że one opowiadają jakąś warszawską historię. E, jak myślisz, dlaczego właśnie te przedmioty składają się na tę warszawską historię?
Znaczy, to nie jest tak, że to są koniecznie jakoś przedmioty związane z Warszawą, chociaż są i takie, na przykład jest pamiętnik z Powstania Warszawskiego. Tylko tak jak powiedziałam wcześniej, tą, tą banalną rzecz, że, że Warszawa to są właśnie mieszkańcy, więc to nie musi być właśnie, to akurat w przypadku tego pamiętnika to jest jedno z drugim, prawda, bo to jest ta, ta duża historia, ta, ta z książek, przeplata się z historią taką indywidualną, prawda. Natomiast no, ludzie, którzy nas otaczają, oni też jakby na, na, na bieżąco tworzą tą, tę, tę historię y, współczesną, która kiedyś będzie tą, tą historią przeszłą. Więc to niekoniecznie może są rzeczy, które są konkretnie związane z Warszawą, ale ja też nie robiłam jakby takiej, jakby pozostawiałam wybór bohaterom. Znaczy ja widziałam, że niektórzy się starali tak, że tak powiem, zrobić mi dobrze, a dokładniej projektowi i wybierać rzeczy, które na przykład będą miały taką bardzo ciekawą historię, jakąś bardzo atrakcyjną, albo które będą wyjątkowo fotogeniczne. Ja mówiłam, nie no słuchaj, po prostu to, co dla ciebie jest ważne, ja tu nie ingeruję nijak. Ja szczerze mówiąc nawet czasami ktoś tam przez telefon, kiedy się umawialiśmy, starał mi się przedstawić, co to, czy to może to, może tamto, mówię, ja nie wybieram, po prostu nawet nie chciałam wiedzieć, co ktoś wybierze, po prostu przychodziłam na miejsce, robiłam zdjęcia i słuchałam historii.
A które historie nie weszły? Czy były takie historie, które nie weszły i takie przedmioty i zdjęcia? I czy były osoby, które odmówiły udziału w projekcie?
Tak, tak, były. Znaczy były osoby, które odmówiły, ale nie wynikało to z ich jakiejś nieprzychylności, tylko po prostu niektórzy widziałam, że się starali bardzo, ale po prostu nie mogli sobie żadnej takiej rzeczy skojarzyć. Najczęściej byli to mężczyźni, dlatego taką jedną szufladkę zostawiłam, gdzie nie ma zdjęcia. Był to zresztą pierwszy bohater te, tego cyklu. I on powiedział, że on bardzo lubi ładne rzeczy, ale się do nich nie przywiązuje. Dlatego tam jest, w tej szufladce jest tylko tekst, nie ma zdjęcia. I, i mężczyźni często...
I to była pierwsza historia, którą...
Tak, tak, tak. Pierwsza historia właśnie moja zdjęciowa była bez zdjęcia. Yy, I, i mężczyźni często odmawiali właśnie z tego powodu, że właśnie... No nie z powodu rzeczy, tylko tego, co się za nimi kryło, to znaczy tego ładunku emocjonalnego, który może nie, nie mieli ochoty jakoś tutaj się rozklejać i tego ujawniać. No. Natomiast jeśli chodzi o, o, o to, co nie weszło, znaczy tak, były takie sytuacje, gdzie ktoś się nie mógł zdecydować. Ekstremalną była, była przesympatyczna zresztą Małgosia, która jak przyszłam, powiedziała, że ma tutaj taką listę sobie zrobiła na kartce A cztery, dwadzieścia parę pozycji. Jeżeli propozycja jest taka, że ja sobie to wszystko fotografuję, co powiedziałam, że jest raczej niemożliwe, bo ja nad każdym przedmiotem spędzam około dwóch godzin, więc musiałabym posiedzieć do weekendu. I że potem sobie sama wybiorę tą jedną, a resztę mogę wykorzystać na przykład zmieniając tylko imiona, jakby mi osób zabrakło. <laughs> No, urzekło mnie to naprawdę. <laughs> Także nie, nie, nie zrobiłam tego, także tam jest wszystko autentyczne. Więc czasami po prostu sami bohaterowie mieli problem z wyborem i to są właśnie, i ten wybór pozostawiali mi. I ja potem na przykład siedziałam przed takim wyborem, że mam coś, co jest fajne fotograficznie, ale historia może taka średnio atrakcyjna, a z drugiej strony jest fajna historia, tylko to zdjęcie tak jakoś mi nie wyszło, prawda? Albo ta rzecz była taka w sumie mało fotogeniczna. No i w tym przypadku wybierałam historię, bo jednak no, tutaj przy, przyznaj się do porażki medium albo medium w moim wykonaniu, no, tę historię jednak jakby to, to słowo tutaj silniej przemawia. Yy, I były też rzeczy, które, które nie mogły się pojawić, bo już ich nie było. Yy, na przykład ktoś mi opowiadał, słuchaj, no tak, no miałem taką fantastyczną, to ja miałem, no ale wiesz, no po prostu parę miesięcy temu właśnie, nie wiem, gdzieś tam zginęła, zgubiłem i tak dalej. Z takich rzeczy na przykład pan, który jest właścicielem pamiętnika z Powstania Warszawskiego, miał również dwa zegarki, to się chyba nazywa cebula w ogóle. I jeden z tych zegarków był przekazywany z pokolenia na pokolenie najstarszemu synowi, który zrobił maturę, a drugi temu, który, znaczy jeden po maturze, drugi po, po studiach. Ten po maturze był chyba cenniejszy z tego co pamiętam, tylko że ten pan go niestety utopił w sedesie. <laughs> Więc jest bardzo fajna rzecz, ale, Yy, co tam było? Aha, to, to, to była wzruszająca historia. To był taki bilecik, nie wiem, czy Państwo pamiętają, takie kartonowe bileciki, takie małe na pociąg. Taki kartonik bury i z taką, z taką dziurką tam. I to był bilet, który ojciec tego bohatera historii wręczył mu, kiedy miał przyjechać do Warszawy, sprawdzić wyniki egzaminów wstępnych na studia. I wręczył mu go ze słowami: pamiętaj, żeby się nie zmarnował. Faktycznie nie zmarnował się, bo się na te studia dostał. I jedna z takich bardziej, no, trochę makabrycznych historii, które, no, żałowałam, że nie ma tego, to, to, to był akurat ktoś to przypadkiem wyrzucił, ale to by idealnie pasowało do tego pierwotnego tytułu cyklu, czyli do tych relikwii, ponieważ był to słoik, w którym bohaterka tej opowieści zbierała od czasów dzieciństwa, znaczy z czasów dzieciństwa właściwie to było, takie co większe strupy, które schodziły. Że miała jeden słoik z mleczakami, co myślę jest jeszcze takie do przełknięcia, że tak powiem, ale no ten ze strupami powiedziałam, pomyślałam sobie, że no to byłoby niezłe, i, ale no niestety nie zachował się. Ale przedstawiła równie, równie ciekawą historię.
A jak do tych wszystkich e, bohaterów i bohaterek docierałaś? I jak wyglądały te spotkania? Bo zaczęłaś tutaj mówić, że nad każdym zdjęciem spędzałaś, e, nad każdym przedmiotem spędzałaś dwie godziny. E, jak wyglądały te...
Tak, to troszeczkę się wiąże z tym obiektywem właśnie, bo on jest troszeczkę, no, no nie, nie współpracuje z autofokusem i tak dalej i jest dosyć czuły. Potem zresztą się okazało, że mam wadę wzroku już i, i właściwie to, co mi się wydawało ostre, to nie było ostre. Ja po prostu przez te dwie godziny męczyłam się, żeby gdzieś ostrość złapać tak naprawdę. A potem dokonywałam selekcji na przykład ze stu zdjęć, gdzie właściwie to był ten sam kadr, różniący się tam niewiele.
Ale to już postprodukcja. A jak wyglądało spotkanie?
Tak. Natomiast no, osoby, które wzięły udział, to byli znajomi, znajomi znajomych, znajomi znajomych, znajomych. E, tak troszeczkę pocztą pantoflową, dlatego to się wzięło stąd, że jakby mm, ja do tych ludzi chodziłam do domu, więc jakby wiadomo, że nie zaczepia kogoś na ulicy, nie powiem, posłuchaj, jestem słynnym fotografem, e, właśnie magą się o mnie bije, ale w międzyczasie postanowiłam zrobić taki tutaj projekcik i prawda, no, e, więc ja też bym kogoś takiego do domu nie wpuściła. <laughs> Dlatego postanowiłam iść tym kluczem znajomy. Nie było żadnej właśnie takiej jakby selekcji, że mm, to nie fajna historia, więc nie, dzięki. Jakby każdy, kto się zgodził na udział w projekcie, no, dostał potem swoją szufladkę, prawda? Spotkania same były dla mnie bardzo takie budujące, było dużo bardzo takich, znaczy każde z nich było miłe, było parę takich bardzo wzruszających historii. Na przykład pani, która stwierdziła, że o, najlepsze światło to będzie na poddaszu, zaprowadziła mnie tam z tą rzeczą, którą miałam sfotografować, przyniosła mi potem odtwarzacz C D i kilka płyt i zaczęła debatować, która będzie najlepsza do pracy.
Dziewczyna, która przyjechała po mnie spod Warszawy, bo miałyśmy robić zdjęcie u jej mamy gdzieś tam na Bemowie, ale właśnie stwierdziła, że tam będzie niedobre światło, bo to tam jest ogród i będzie za ciemno, że będzie lepiej u niej w domu, ale ponieważ tam będzie ciężko dojechać, to ona po mnie przyjedzie. Ym... Och, Michał, tak, to był, to był znajomy znajomej znajomej. Yy... I chłopak pożyczył samochód po to, żeby przyjechać w niedzielę rano na nieukrywanym kacu yy, gdzieś tam do parku przy, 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 na, na Żoliborzu yy, z gitarą basową, która ważyła z piętnaście kilo i futerał drugie tyle. I po prostu cierpliwie tam siedział w tym pełnym słońcu i czekał, aż ja te zdjęcia skończę. A gitara była biała, więc słońce się odbijało po prostu fantastycznie, więc troszeczkę to trwało. Yy, drugi Michał, <laughs> który jak do niego przyszłam i miałam właśnie nacisnąć guzik domofonu, to do mnie zadzwonił, pytając, czy jestem daleko, bo on by jeszcze, jeżeli pije kawę ze śmietanką, to on by jeszcze po śmietankę wyskoczył. <laughs> No wiedziałam, że już raczej nie zdąży. I to też było bardzo ciekawe, bo to była historia zegarka takiego starego, nie będę tutaj całej opowiadać. W każdym razie zegarek skończył jako wzór na tatuaż. I ja na początku tylko usłyszałam o tym, że on sobie ten zegarek wytatuował, ale no, po tych dwóch godzinach spędzonych tam, na pożegnanie zobaczyłam tatuaż, <laughs> jakieś tam bariery zostały przełamane. W ogóle to, co było dla mnie zaskakujące, to była też taka właśnie to, o czym mówiłam tutaj wcześniej w podziękowaniach, e, szczerość i otwartość, taka, że, że, że to były naprawdę takie rozmowy, jak to się mówi, o życiu, e, z osobą tak de facto obcą. E, I często to, to bywało tak, że ja się sam zagadywałam i siedziałam te cztery godziny. Mm. Pech polegał troszeczkę na tym, że ja jak wchodziłam, to od razu włączałam dyktafon, żeby uniknąć takiego momentu, że no dobra, teraz nagrywamy, więc ten dyktafon sobie tak leżał. I ja potem to wszystko odsłuchiwałam, więc miałam jakieś tam sto godzin nagrań do odsłuchania i, i na podstawie tych nagrań redagowałam teksty. I te teksty potem wysyłałam poszczególnym osobom, ponieważ one są w pierwszej osobie, więc nie chciałam, żeby ktoś, żeby komuś wkładać w usta czegoś, czego nie powiedział. Starałam się jakoś tam utrzymać ton wypowiedzi i być jak najbardziej im wierna. Natomiast jakby nikt potem nie zgłaszał też zastrzeżeń.
Jaki przedmiot ty byś pokazała, gdyby to...
No to właśnie a propos trudne. Ehm...
Czy też twoi bohaterowie i bohaterki pytali cię o to?
Tak, czasami tak. No i ja właściwie wtedy się czułam troszeczkę nie fair, dlatego że jakby zmuszałam kogoś do rzeczy, do której sama nie byłam zdolna. Bo tak jak mówiłam, jestem straszną śmieciarą i, i po prostu ciężko mi cokolwiek wyrzucić, bo a to się przyda, a to od kogoś dostałam, a to ktoś się nad tym napracował, no i wszystkiego szkoda. I mam dużo rzeczy, do których jestem przywiązana i z którymi się faktycznie jakieś fajne historie wiążą. To, co jest dla mnie ciekawe, że jak one teraz stoją w tych pudłach, to ja tak czasami gdzieś tam czegoś w tych, w tych pudłach szukam i trafiam na przykład na jakiś patyk i tak sobie myślę, kurczę, ten patyk, no Wow, no na pewno nie jest to przypadkiem, prawda? Na pewno jakaś historia się z nim wiąże, ale przez to właśnie, że nie patrzę na niego na co dzień, to te historie gdzieś umykają, tego jest mi troszeczkę szkoda. Yy, natomiast jakby nie byłam w stanie, yy, znaczy cieszyłam się, że nie jestem po tej drugiej stronie i że nie muszę wybierać tej jednej rzeczy, bo, bo bym nie potrafiła, natomiast myślę, że jakby to też czuję taki troszeczkę dług w stosunku do moich bohaterów, żeby, żeby tą rzecz jednak pokazać. Yy, I myślę, że na dzień dzisiejszy to byłby ach, suspens. Krecik. Wszyscy kojarzą krecika, prawda? Tutaj nie wygląda on zbyt atrakcyjnie, bo on troszeczkę przeszedł. Eee, tutaj proszę specjalnie dla Arka, krecik na tle folii. Ehm, I to jest, to jest jedna trudność z wyborem, a druga trudność to jest, w jakich okolicznościach ten krecik stał się dla mnie ważny. Ehm, Mniej więcej w połowie realizacji tego projektu mój brat wylądował w szpitalu. Okazało się, że ma raka mózgu. I znaczy najpierw był w Płocku, potem w Warszawie, potem wrócił do Sierpca, skąd pochodzę, oczekując na radioterapię w Warszawie. Ja w tym czasie byłam w Warszawie i biegałam po lekarzach, pisałam maile po całej Europie, starałam się znaleźć jakieś cudowne terapie. Zamykałam też sprawy pracowe, bo po prostu zrezygnowałam z pracy. I czasami po prostu jakoś przynajmniej raz w tygodniu, jakoś tam zupełnie niespodziewanie wpadałam do Sierpca na parę godzin i nie wiem, za pierwszym czy za drugim pobytem zawiozłam bratu tego krecika. No jako znak tego, że nawet jak mnie nie ma, to no to w jakiś sposób z nimi jestem. Um, ja przepraszam, tak, tak. <clears throat> Zaraz się opanuję.
Jak chcesz, możemy przerwać w tym miejscu.
Nie, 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 chciałabym to dokończyć. W każdym razie, jak brat już przyjechał tutaj na radioterapię i ja czekałam tam na, na Ursynowie na niego, to wyszedł z samochodu, miał białą koszulę tak z podwiniętymi rękawami i w kieszeni tej właśnie tego krecika. I ten krecik po prostu zawsze później był i na tym stoliczku przy, przy łóżku. Radioterapia została przerwana po, po, po tygodniu, bo stan brata się gwałtownie pogorszył. I to się, jakby tu powiedziano nam, żeby się przygotować na najgorsze i tak dalej. Natomiast on jakoś jeszcze się po tym podniósł, natomiast został mu w prawej ręce taki, to co lekarz nazwał takim odruchem alzheimerowskim chyba, czyli że po prostu jak nie spał, to cały czas tymi palcami przy, przebierał. Dlatego dałam mu wtedy tego krecika, żeby tam sobie go jakoś tam miętosił. Dlatego on jest troszeczkę taki sfatygowany. I on, on został z nim do, do, jakby do samego końca. Ja potem po śmierci brata zabrałam krecika do Barcelony.
Ponieważ to było takie, powiedzmy, marzenie brata, on był fanem Barsy. Jak się dowiedział, że jest chory, to, to zapytał, czy, czy, czy myślę, że w jego stanie może jeszcze podróżować, bo chciałby jeszcze coś zobaczyć. I właśnie, że chciałby jechać do Barcelony. Mu obiecałam, że jak się w jakiś sposób mu poprawi, to go zabiorę. I pojechałam tam sama, poszłam na Camp Nou, na mecz, zrobiłam Krecikowi parę zdjęć. No, koniec historii.
A dlaczego Warszawska w nazwie wystawy?
Och, Mikołaj, mam przyznać? <laughs> To, to jest pomysł Mikołaja. <laughs> Także sorry, <laughs> ja umywam ręce.
Bo może... Ale...
Więc jakby tak, pierwszy, pierwszy pomysł był taki i tutaj właśnie bardzo bym chciała podziękować Mikołajowi, który zawsze człowieka pozbawia złudzeń. Bo ja miałam taki pomysł, że to będzie taka właściwie taka jedna komoda z pięćdziesięcioma szufladkami. Mikołaj stwierdził, słuchaj, no ale pomyśl sobie, że ta, ta, stoi ten mebelek, on jest w sumie niewielki, przychodzi pięć osób i jak one mają to oglądać? Więc że dobrze byłoby to podzielić, dlatego to zdecydowałam podzielić na, na dziesięć szufladek, po, dziesięć szafek po pięć szufladek. No i właśnie tutaj druga sugestia Mikołaja, że dobrze byłoby to jakoś spoić, żeby to było widać, że to jest jednak całość. No jak spoić? No napisem. No jaki napis? No Warszawa, nie? Kurczę, za mało liter. <laughs> Więc Warszawska. Więc to, to tak wyglądało, powiedzmy, tak um, od strony praktycznej. Natomiast jest to taki tytuł, który myślę jakby otwiera właśnie dużo możliwości do powiedzenia sobie ciągu dalszego. Warszawska co? Warszawska wystawa, tożsamość, rzeczywistość, historia może kiedyś.
Więc chciałabym zapytać, czemu na plakacie jest napisane czterdzieści dziewięć osób, czterdzieści dziewięć rzeczy i pięćdziesiąt historii?
Bardzo dobre pytanie. Osób jest czterdzieści dziewięć, dlatego że... Znaczy, to zacznijmy od drugiej strony. pięćdziesiąt jest historii, jest pięćdziesiąt szufladek tam. Osób natomiast jest czterdzieści dziewięć, dlatego że jest para, Jacek i Magda, którzy każdy z osobna wybrali jedną rzecz, natomiast wybrali też jedną rzecz wspólnie. Zresztą to jest bardzo fajna rzecz, fajna historia z tym się wiążąca, dlatego jakby o tą jedną osobę jest mniej. czterdzieści dziewięć historii, czterdzieści dziewięć rzeczy, dlatego że tak jak mówiłam, jedna osoba nie wybrała żadnej rzeczy, powiedziała, że się z rzeczami nie wiąże. No, a historii pięćdziesiąt. Mam nadzieję, że to jest jasne, tak ja teraz matematyką nie najmocniej, ale tak jakaś pewna logika.
To myślę, że zbliżamy się do tego momentu, gdzie będą mogli Państwo zacząć otwierać szuflady i oglądać, i czytać, i poznawać historię, i w kuluarach rozmawiać z Wiolettą Gołębiewską, autorką wystawy. Bardzo serdecznie dziękuję i zapraszam do zwiedzania.
Może właśnie od końca zacznę, bo nie chciałem spowalniać. Okay, uh, the first uh, owner of this uh, camera was a photographer, uh, uh,
Nie nagramy.
Uh, the first owner of this camera was a well-known photographer, uh, and it was rented to me by his uh, son for an undescribed period of uh, uh, of time. Uh, he saw my uh, photos on the internet. Uh, internet and said that uh, I will.